Witam Państwa serdecznie. Mam zaszczyt i przyjemność zaprosić wszystkich, którzy interesują się życiem człowieka, szczególnie jego psychiką, na konferencję, która będzie organizowana w ramach dziesięciolecia Instytutu Psychoterapii wraz z Uniwersytetem Szczecińskim. Konferencja odbędzie się 26 października w auli Uniwersytetu przy ulicy Krakowskiej. Serdecznie Państwa zapraszam, szczególnie dla tych, którzy borykają się z trudnościami w codziennym życiu. Życie niosące dzisiaj różnorodność, zmianę dotychczasowej tradycji, zmianę spojrzenia, poszukiwania nowych rozwiązań, które sprawiają, że dotychczasowe schematy funkcjonowania przestają być użyteczne, przestają spełniać swoją funkcję, a finalnie powodują to, że zwykłe, codzienne życie u człowieka staje się problematyczne, staje się coraz bardziej chorobowe. W ramach konferencji chcielibyśmy, żeby nurtem i tematem przewodnim było spotkanie. Psychoterapia, która jest jedną z podstawowych form leczenia tychże zaburzeń, jako miejsce, w którym człowiek może się spotkać ze swoją chorobą, może się spotkać z tym kimś, kto jest mu w stanie w tej chorobie pomóc, z psychoterapeutą. Konferencja jest miejscem, w którym tematyka będzie podejmowana przez znakomitych wykładowców. Jednym z nich jest znany profesor De Barbaro z Uniwersytetu Jagiellońskiego, który podejmie tematykę rodziny. Rodziny, która ewoluuje, rodziny, która zmienia swój charakter i zmienia punkt odniesienia, szczególnie dla dzieci, które się wychowują i mają różne punkty odniesienia, inne niż dotychczas. Innym prelegentem będzie profesor Beisert, która będzie mówiła z Uniwersytetu Poznańskiego o tym, jak seksualność dzieci w ramach rozwoju w tejże rodzinie się podobnie zmienia. Na ile staje się znaczeniowa, czy latentna, czy zakłóca dotychczasowe funkcjonowanie, a może staje się swoistym bożkiem, który miałby sprawić, że dzieci w rozwoju swoim są coraz bardziej zagubione. Inny prelegent, dr Katarzyna Sitnik z Uniwersytetu Krakowskiego, Jagiellońskiego, będzie między innymi mówiła właśnie o tychże dzieciach, o ich rozwoju, o tym, jak one w ramach bycia w rodzinie się kształtują, na ile im, dzieciom i tejże rodzinie potrzebna, wręcz niezbędna jest psychoterapia.
Innym wykładowcą będzie Jeremi Kośmicki, który jest reprezentantem szkoły psychoanalitycznej, który podejmie temat dosyć trudny, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy mówimy o tym, że zaburzenia osobowości, które charakteryzują sporą rzeszę ludzi, stają się, no właśnie, czy zaburzeniem jako takim, które należy leczyć, a może w dzisiejszych okolicznościach stają się motywem, a wręcz wzorem do naśladowania, bo często te osoby realizują biznesplany, realizują motywy przewodnie życia politycznego, realizują to, co dla innych wielu jest nie do podjęcia, bo innymi kryteriami się posługują. Kolejnym wykładowcą będzie m.in. ksiądz profesor Kroplewski z Uniwersytetu Szczecińskiego, który podejmie temat kryzysu, kryzysu psychicznego, kryzysu, który niejednego z nas, a może i większości, powoduje, że doświadczamy tego na co dzień. Kryzysu upadku w rodzinie, kryzysu związanego z realizacją własnych ambicji, kryzysu z rozpadu tego, co miało być w życiu zawodowym cenne, ideowe, a staje się zupełnie przeciwstawne. Jak człowiek w tym kryzysie może sobie poradzić, skorzystać z porady, z pomocy? Czy to należy leczyć, czy wystarczy może jakaś porada? Innym wykładowcą między innymi będzie profesor Czabała z Warszawy. Będzie mówił o trudnym pacjencie. Każdy pacjent jest na swój sposób trudnym, dlatego że jego życie, jego historia jest na tyle niepowtarzalną historią i zrozumienie tejże historii, odnalezienie się pośród niej i odnalezienie dróg wyjścia w tej historii samo w sobie jest zadaniem trudnym, karkołomnym, a można byłoby rzec nawet, zdawać by się mogło, niemożliwym. A jednak psychoterapeuta to ten, który uczy się przez wiele lat, nabywa doświadczenia, żeby w tym różnorodnym świecie każdego indywidualnego się umieć odnaleźć, poruszać i pomóc pacjentowi nabyć wiedzę o sobie samym, która ta wiedza pozwoli mu z kolei na to, że będzie się mógł lepiej niż dotychczas poruszać i mieć na swoje życie wpływ. Kolejnym wykładowcą będzie profesor Izydorczyk Bernadeta z Uniwersytetu Krakowskiego, właśnie z Jagiellońskiego, która będzie mówiła o tym, na ile psychologia kliniczna, rozumienie diagnostyki klinicznej, czym się różni, bądź w czym jest podobne do rozumienia diagnostyki i leczenia psychoterapeutycznego. Jest konsultantem krajowym w ramach psychologii klinicznej, stąd jej wiedza i podobieństwa i różnorodność w spojrzeniu tego psychoterapeutycznego i klinicznego spojrzenia z pewnością będzie cennym cenną okolicznością w ramach tegoż wykładu. Konferencja, główny jej temat i jednego z prelegentów, Ryszarda Kamińskiego, jest właśnie psychoterapia jako miejscem spotkania. Miejsce spotkania, czyli to miejsce, w którym pacjent przybywa, pojawia się ze swoim wnętrzem, w ramach którego to wnętrza są różne osoby, osoby znaczące, które się przewijały w jego historii, które nadały jemu sens, a człowiek, który jedynie realizuje to, co zostało mu nadane, nie odnajduje czasami własnego bycia. Stara się realizować różne powinności, a jednak niestety dochodzi do lęków, przerażenia, depresji, nieporadności. Stąd też przestrzeń w ramach psychoterapii, którą tworzy pacjent wraz z psychoterapeutą w takim specyficznym dialogu terapeutycznym, pozwala pacjentowi na nowo uczyć się relacji, bycia z drugim człowiekiem. Yalom, jeden z dzisiaj znanych psychoterapeutów egzystencjalnych, mówi o tym, że relacja w spotkaniu terapeuty z pacjentem i pacjenta z terapeutą jest najważniejszym czynnikiem leczącym. Konstrukty, które pozwalają teoretycznie rozumieć pojęciowanie, nazewnictwo i psychopatologię, są jedynie pomocne i fragmentarycznie ważne, ale najistotniejszym jest to, co się zadziewa w relacji terapeutycznej. Stąd też psychoterapia jako miejsce spotkania jest konferencją, do której serdecznie wszystkich zapraszam, którym jest bliski rozwój własnych dzieci, rozwój swojego wnętrza, a przede wszystkim zdrowia psychicznego, które nomen omen jest bezcenne. Konferencja raz jeszcze będzie miała miejsce 26 października bieżącego roku w auli Uniwersytetu Szczecińskiego przy ulicy Krakowskiej. Serdecznie zapraszamy na uczestnictwo na tejże konferencji. Zapisać się można na stronie Zachodniopomorskiego Instytutu Psychoterapii w zakładce Konferencja. Serdecznie wszystkich zapraszamy. Dziękuję bardzo.